Na stopie znajdujemy refleksy, które odpowiadają różnym organom w naszym organizmie i teraz yy, pracując na górnej części, pracuję mniej więcej na tej części, którą znajdujemy tutaj, czyli od klatki piersiowej powyżej. Pracując na środkowej części stopy, pracujemy mniej więcej na organach, które znajdują się w jamie brzusznej, natomiast pięta odpowiada naszej miednicy. Od wewnętrznej strony znajduje się linia kręgosłupa, natomiast zewnętrzna strona odpowiada naszym kończynom górnym i dolnym. Pracując na stopie, refleksolog, ym, że tak powiem, dostanie odpowiedź od stopy. Bolesny punkt będzie odpowiadał jakiemuś refleksowi. I tak w naszym przypadku bolesne miejsce znajduje się na przykład tutaj w refleksie pęcherza. Jest on uwypuklony u pacjenta i pracujemy nad nim po to, żeby po prostu zniwelować ten ból. Wypuklony pęcherz i każde miejsce, które reaguje po prostu na to, że jest zmienione, reaguje właśnie kolorem czerwonym. Także tu mamy świetny przykład tego, że po prostu organizm zareagował na pracę, którą wykonaliśmy.
To teraz pora zapytać nasze pomocne stopy, jak odczuwane są efekty kilku sesji refleksologicznych.
Ja jestem po kilku takich zabiegach. W miarę regularnie staram się, staram się w takich zabiegach uczestniczyć. Dodają one na pewno energii, regenerują, niwelują jakieś zmęczenie czy bieżące dolegliwości, no i przede wszystkim działają relaksująco.
A ja teraz jestem w gabinecie lekarskim, który wypożyczyłyśmy wraz z Polą, ponieważ dzisiaj nagrywam kolejny odcinek mojego vloga do programu telewizyjnego Wolno Być mojej koleżanki Janny Sikory. I dzisiaj właśnie Pola będzie mnie wprowadzała w arkana refleksologii. Przyznam, że nie miałam jeszcze z tym do czynienia i chętnie wypróbuję i dowiem się, co tak naprawdę mogę wiedzieć na podstawie tego, co mówią o mnie moje stopy. Jestem przygotowana stopą jedną. I zaraz okaże się, czy refleksologia to jest w ogóle dziedzina dla mnie. A na razie jesteśmy już po zdjęciach, a Pola tylko... O, wycelowałam, wycelowałam. Kończy zabieg, bo jak już się zdążyłam dowiedzieć, najważniejsze w refleksologii jest to, aby podczas jednego zabiegu y, odpowiednio proporcjonalnie potraktować jedną i drugą nogę, żeby, cytuję, pacjent wyszedł z zabiegu zrównoważony.
Polu, zestresowałam Cię tym vlogiem?
Nie, absolutnie.
Nie? Wszystko poszło jak należy?
Wszystko w porządku. Mhm.
No to dobrze, no to jeszcze teraz powiedz mi, za chwilę będę próbowała, to będą moje pierwsze doświadczenia, czego się mam spodziewać?
Yy, zrelaksowana wyjdziesz, zobaczysz sama, jak to jest.
Zrelaksowana wyjdę. Dobrze. Przemek, potwierdzasz?
Oczywiście, że tak.
Tak, oczywiście, że tak. Troszkę się tylko obawiam, ponieważ moje stopy są tak unerwione, że za chwilę Pola będzie miała kłopoty. Zobaczymy. No to się doigrałam. Mam pierwszy zabieg refleksologii. Ała.
U Ciebie po prostu widzę stópka jak u niemowlaczka. Ładna, zdrowa, różowa skóra, bardzo świeża, nigdzie nie popękana, także gratuluję.
Bardzo dziękuję. A...
Jednak to mimo wszystko świadczy o tym, że jesteś zdrowa, bo gdyby było coś nie tak, to pe-, pe-, jakieś żółte plamy na przykład z rogowacenia też mówią o tym, że coś w naszej stopie jest nie tak.
Polu, a jeszcze chciałabym Cię zapytać, czy po pierwszym zabiegu refleksologii ja powinnam wyjść raczej zrelaksowana, czy raczej obolała? Czy to jest tak jak z ćwiczeniami fizycznymi?
Nie ma reguły, natomiast y, pacjent reaguje tak, jak reaguje, w sensie organizm reaguje tak indywidualnie, że niektórzy wychodzą zrelaksowani, a natomiast niektórzy tacy jakby zmęczeni.
No muszę przyznać, że im dalej w las to idzie, poza tym, że chwilami mnie troszkę łaskocze, to wygląda to coraz lepiej. Czy mi się tylko wydaje, czy cały obraz jest nieostry? No w każdym razie nic dobrego. Nic dobrego nas na drodze nie czeka. Nie będę kręciła w samochodzie, bo widzę, że warunki są trudne. E, zatem odezwę się do Was, kochani, jak dojadę do pracy. Nie lubię tego. Ani się nawet nie zdążyłam porządnie uczesać, ani nie zdążyłam się porządnie nad sobą zastanowić. A teraz jeszcze ta okropna pogoda, no i oczywiście te najgorsze korki. Uch. Ania, bądź dzielna.
Zapomniałam, że tradycyjnie czeka mnie stanie y, codziennie, zawsze konkretnie w tym jednym miejscu, y, bo tutaj zawsze są korki, nie ma, nie ma na to rady, więc mam chwilę, żeby do Was pomówić. Przepraszam Was, być może obraz w tym vlogu, przynajmniej w jego części, nie będzie jakiś taki mm, bardzo spełniający Wasze oczekiwania, ale y, kręcę telefonem i to już są ostatnie podrygi tego iPhone'a i to czasem ma pewne swoje konsekwencje. Zawsze jak mogę, kręcę aparatem, ale jednak tak jeżdżenie do pracy z aparatem i wyciąganie tego aparatu to wiecie, już wszystkie vlogerki się na to skarżą i nie ma się co skarżyć, bo jak, jak człowiek chce, to zrobi. Natomiast do pracy zdecydowanie jest mi łatwiej pójść z telefonem i kręcić wszystko telefonem. Także o, mam zielone światło, więc jest nadzieja, że ruszam. Wałówka na dzisiejszy poranek i biegniemy. Słuchajcie, dzisiaj już w biurze nie będę nagrywała, żeby nie robić zamieszania, chociaż i tak jest Anka. Dzień dobry, Aniu. I jestem, hurra! Mówi, nie myśl, że mówię do siebie. trzynasta dwadzieścia pięć.
szesnasta. Wychodzę z pracy jak w typowym biurze. Teraz jedziemy do Małgośki, do fryzjera, ponieważ trzeba coś z sobą zrobić. Jest ktoś w windzie, bo się będą ze mnie śmiali, że chodzę po korytarzu i nagrywam. Trzeba coś zrobić z tym moim mopem na głowie. Zwłaszcza, że jadę do Warszawy i będę czesana. Będę czesana. Taki, taki mały projekt współpracowy się kroi. Mam nadzieję, że będziecie mogły zobaczyć, kto... Przepraszam, że was tak trzęsę, ale jeszcze mam tutaj torbę na ramieniu. Mam nadzieję, że będziecie zainteresowane tym, kto wymyśli dla mnie nową fryzurę. Ja jestem bardzo podekscytowana i już nie mogę się doczekać, no ale chociaż kolor muszę mieć jakiś sensem, to idę, bo tu jest portiernia, będą widzieli, że nagrywam. Do widzenia. Nie podpadłam, na szczęście. To teraz szybko do auta i, i szybko do fryzjera. Szybko to ja nie przejadę. Ale może uda się jakoś spokojnie, zważywszy, że yy, warunki do jazdy to dzisiaj nie są najlepsze. Boże, gdzie ja zostawiłam samochód? Jest. Jest dobra, zatem co, kochane, do zobaczenia na razie, jak dojadę do Małgośki, do mojej fryzjerki.
Ale nie ma ich ciągle. Dobrze, to zostaw. To zjem na podwieczorek. Bo to dzisiaj nic nie będę jadła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem za wcześnie.
To poczekasz.
No pewnie. To patrzymy.
Bo on niby jest rudy, ale on jest taki, wiesz, stonowany rudy.
Aha. Stonowany rudy. No bo tak, bo ja myślałam, żeby... Ale no takiego, takiego to znowu nie, bo to będzie dzikość.
Nie! Ja ci paznokieć tego daję.
On...
Tego. To ja ci dawałam... Yy, poczekaj, spojrzę. Co my tu mamy za kombinację?
No właśnie, bo my tu mamy, słuchajcie, Gośka ma wszystko zapisane, bo ja to jestem taka trąba, że ja nigdy nie wiem, czy...
osiem cztery. Czyli ja ci dawałam taki, no, paznokieć tego.
osiem cztery. Czyli na blond i paznokieć tego.
No i mieszałam z osiem trzydzieści jeden, nie?
Ten, no, ten jest ładny.
Ten?
A czy dodanie, a czy dodanie tego nie, nie spowoduje takiej większej siności?
Nie.
Nie.
Niemożliwe, bo to jest koper, a koper to jest rudy.
Rudy. Mhm.
Więc tu nic z sinością nie ma.
Bo czy my nie próbujemy wytworzyć w sposób sztuczny jakiegoś takiego koloru?
To będzie za żółty, będzie ci żółto.
Ten będzie za żółty, aha.
Będzie ci za żółto.
Dobrze.
Tak?
Pani Ania, pani znowuż kręci?
No.
Tak. Dzisiaj cały dzień.
Ania Napierska.
Cały dzień pani kręci?
Ania Napierska. Tak, jak, no, no. Dobrze, dobrze, grzywkę na Anię. Dobra. <laughs> Cześć, pa, pa.
Co to było, słonko?
Ta pani dzwoniła. Mówi, jak ta pani miała na imię? <laughs> Ania, no to grzywkę na Anię.
O!
<laughs>
<laughs> No proszę, jak miło. No jest gotowa fryzura. Wiecie co, byłabym wyszła, nie pokazawszy, co zrobiłyśmy, co zrobiłyśmy na włosach. Mam nadzieję, że za dnia dopiero ten piękny, wspaniały, pomieszany kolor się fajnie wyeksponuje. Na razie byłam przerażona jak to zwykle i jestem na koniec zadowolona jak to zwykle. Okej, to biegniemy dalej. To może nie jest najlepsze światło do vlogowania, ale w garażu rozpoczynałam tego vloga, zatem w garażu go kończę. Trochę z emocjami, bo jeszcze przed chwilą miałam kontrolę policji. Na szczęście wszystko się, wszystko się dobrze skończyło, chociaż rzeczywiście drobne przewinienie na moim koncie było. To jest... Zawsze musi być taka sytuacja, żeby się człowiek eh, trochę opamiętał, no ale na szczęście obyło się bez konsekwencji. Pouczenie robi swoje i, i stawia zawsze do pionu. A poza tym przed chwilą dostałam jeszcze, dosłownie przed chwilą, jeden fantastyczny telefon. Będzie szansa znowu popracować na szkoleniach z wystąpień publicznych ze wspaniałymi ludźmi. Kiedyś opowiem Wam więcej o tym projekcie, w którym z największą przyjemnością biorę udział. A na dzisiaj, no cóż, żegnam się. Mam nadzieję, że taki vlog z telefonu w locie, w biegu kompletnym, z takiego dnia codziennego, także przypadł Wam do gustu. Trochę się tylko niepokoję o jakość, jaka z tego wszystkiego powstanie, bo trzeba się zebrać. O, i jeszcze palec w tym, dlatego że naprawdę, tak jak już Wam mówiłam rano, telefon, telefon powoli już dogorywa. Jest już jego następca, tylko nie ma czasu się y, tym zająć, żeby wszystko zaktualizować i żeby wszystko miało ręce i nogi. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo za spotkanie i do następnego odcinka w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Jeszcze moja fryzura na finał.